Witajcie w mojej pysznej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować przepyszne, chrupiące trójkąciki ze szpinakiem i fetą. Zapraszam do oglądania. Do ich przygotowania potrzebujemy 200 g szpinaku, może być mrożony, jedną cebulę, dwa opakowania ciasta francuskiego o łącznej wadze 750 g, 4 ząbki czosnku, 20 g masła, 200 g sera feta, 50 ml śmietany kremówki, pół łyżeczki soli oraz pół łyżeczki pieprzu, 1 łyżeczka ziół prowansalskich, łyżka wody oraz jedno jajko. Cebulę i czosnek obieramy i kroimy. Bierzemy patelnię, wrzucamy do niej masło i roztapiamy na małym ogniu. Następnie dajemy cebulę i czosnek. Przez chwilę smażymy na małym ogniu. Do zeszklonej cebulki z czosnkiem dodajemy szpinak i dusimy na małym ogniu aż do momentu odparowania nadmiaru wody. Kiedy nadmiar wody odparował, przekładamy szpinak do miski i pozostawiamy do wystygnięcia. Do wystudzonego szpinaku dodajemy śmietankę, pokruszony ser feta, sól oraz pieprz. I wszystko razem łączymy ze sobą.
Odkładamy na bok. Bierzemy blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia, na którą wykładamy pierwszy płat ciasta francuskiego. Szpinakowy farsz wykładamy na ciasto. Pozostawiamy centymetr wolnego miejsca od brzegu. Rozsmarowujemy. Przykrywamy drugą warstwą ciasta. Brzegi ciasta smarujemy wodą. I z drugiej strony też. Dociskamy widelcem, żeby dobrze się skleiły. Brzegi ciasta podwijamy pod spód. I z drugiej strony. Teraz ciasto kroimy na 3 pasy. A następnie na kwadraty. Całość smarujemy roztrzepanym jajkiem. I na samym końcu posypujemy ziołami prowansalskimi. Tak przygotowane kwadraciki ze szpinakiem wkładamy do piekarnika nagrzanego do 200 stopni, grzanie góra-dół bez termoobiegu, na środkową półkę na około 20 minut. Kwadraciki ze szpinakiem i serem feta gotowe. Pozostawiamy je do ostygnięcia. Jeśli spodobał Wam się mój przepis, zostawcie proszę łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z nowymi pysznymi przepisami. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia wkrótce.